Chcielibyśmy Wam pokazać, bo tak naprawdę jest to naprawdę rzecz ciekawa. Mało się o tym mówi, mało się o tym dyskutuje, ale jak się wejdzie do nich do dwóch pokojów, albo w zarządzie dróg, albo w zarządzie transportu, stoją fajne monitory, duże wyświetlacze i widać, co tam się dzieje na tych drogach, czy co się dzieje z autobusami. Krzysztof Łakota, kierownik MZD, bardzo proszę, drogi, czyli ruch drogowy.
Dobry wieczór Państwu. Moje nazwisko, tak jak wcześniej powiedział kolega Krzysztof Łakota, reprezentuje Miejski Zarząd Dróg w Rzeszowie. Byliśmy jednostką, która wykonała jeden z podsystemów w ramach Rzeszowskiego Inteligentnego Systemu Transportu w Rzeszowie, system obszarowego sterowania ruchem drogowym. O czym będę mówił? Powiem bardzo krótko, zwięźle, będę się starał, ponieważ system jest bardzo rozbudowany i bardzo skomplikowany i można by było naprawdę dobry elaborat stworzyć z tego i pracę nawet doktorską na temat tego, co myśmy tutaj zrobili. A system ogólnie zintegrowany system zarządzania ruchem i transportem publicznym jest podzielony na kilka podsystemów. Jednym z tych systemów jest system zarządzania transportem publicznym, system informacji pasażerskiej, system elektronicznego poboru opłat. O tych systemach zapewne powie kolega z Zarządu Transportu Miejskiego, dyrektor Łukasz Dziągwa. Natomiast my się skupimy tutaj w ramach tej prezentacji tylko i wyłącznie na podsystemie systemu obszarowego sterowania ruchem drogowym. Jakie uzyskaliśmy w tym aspekcie efekty i co zrobiliśmy dodatkowo w ramach rozbudowy tego RIST-u, w ramach zupełnie innego projektu, też zrealizowanego w ramach funduszy pomocowych z Unii Europejskiej. Pierwszy projekt, czyli ten duży, główny projekt transportowy, czyli Rzeszowski Inteligentny System Transportowy, został zrealizowany w ramach takiego projektu pod nazwą Budowa Systemu Integrującego System Transportu Publicznego Miasta Rzeszowa i okolic. Był to przede wszystkim projekt ukierunkowany na transport miejski, tak więc najwięcej jakby tutaj zadań jest ukierunkowanych na polepszenie transportu zbiorowego, jego punktualności i tak dalej. To też opowie pan dyrektor później. Co kierowało nas i co stwarzało problemy komunikacyjne, które myśmy wcześniej zidentyfikowali, zanim chcieliśmy pozyskać te pieniążki o dofinansowanie i zrealizować taki duży projekt, który jest w mojej ocenie jednym z najlepszych projektów ITS-owych, które w Polsce zostały wykonane, przynajmniej do tej pory na chwilę obecną. O czym powiem później. Te główne problemy, tak jak mówię, opierały się o transport publiczny i przede wszystkim na odpływie pasażerów systemu transportu publicznego do indywidualnego. Jak wiemy, bardzo dużo samochodów jeździ po naszych ulicach, Tych samochodów jest naprawdę dużo. Ja pokażę później na akwizycji danych, jak wygląda w mieście na niektórych ulicach w ciągu doby około 300 tysięcy pojazdów potrafi przyjechać. Tak więc to jest na takie miasto naprawdę bardzo duża wielkość. Stan techniczny taboru, odseparowanie, taki split modalny pomiędzy transportem zbiorowym a transportem indywidualnym. Cały czas ten samochód indywidualny, prywatny był preferowany i dlatego mieliśmy różne problemy komunikacyjne. A co za tym idzie, oczywiście cała ekonomia związana z transportem publicznym. Natomiast jeśli chodzi o system zarządzania ruchem i to, co było ważne dla nas, jak projekt robiliśmy, nie mieliśmy żadnego nadzoru nad tym, kto jeździ, w którą stronę, jak. Nie mieliśmy żadnych pomiarów. To wszystko trzeba było robić manualnie, ręcznie, poprzez grupę ludzi, która od rana do wieczora zbiera nam te dane ze skrzyżowań, a te dane oczywiście zawsze manualne są obarczone bardzo dużym błędem. To wynika z różnych elementów, oczywiście ze specyfiki ludzkiej, prawda? Tak samo monitorowania tego ruchu. Nie wiedzieliśmy, co się dzieje na sieci drogowej, nie mogliśmy podejmować żadnych ważnych aspektów, które mogły zwiększyć jakość sterowania ruchem w mieście. A te wszystkie elementy, o których mówię, mają wpływ na zmniejszenie efektywności tej naszej istniejącej infrastruktury, bo jak zapewne Państwo wiecie, nie można w nieskończone poszerzać ulic, nie można robić 5 pasów ruchu plus lewoskręty, prawoskręty, bo to nic nie da. To w pewnym momencie dalej się zatka. To się zatka permanentnie. Jedyną właśnie taką szansą na wykonanie, polepszenie tej jakości sterowania ruchem w mieście jest właśnie wdrożenie tego systemu sterowania ruchem w ramach tego projektu. Na co się składa na ten system sterowania ruchem? Ten system oparty jest o kilka podsystemów, które tak naprawdę wspomagają nam jako operatorom i osobom, które odpowiadają za to sterowanie ruchem w mieście, bardzo duże ułatwienie. Jest to system sterowania ruchem w mieście i zarządzania tym ruchem przede wszystkim, system realizacji priorytetu dla komunikacji zbiorowej, system odcinkowego pomiaru czasu przejazdu, system monitoringu wizyjnego na skrzyżowaniach, system informacji dla kierowców. To były podsystemy zrealizowane w ramach budowy systemu obszarowego sterowania ruchem drogowym i drugim komplementarnym projekcie też z tych funduszy unijnych, ale z programu operacyjnego Infrastruktura Środowisko, system dynamicznego ważenia pojazdów. Postaram się tak pokrótce opowiedzieć, jak to wygląda w dalszej części mojej prezentacji, ale powiemy sobie teraz ogólnie w liczbach, bo to jest bardzo ważne, mi się wydaje, bo ludzie poruszający się po naszych ulicach nie mają w ogóle pojęcia, jakie to są liczby i ile tego wszystkiego i jakiej tej infrastruktury jest położonej w nasze drogi, które naprawdę nam usprawniają tą jazdę.
56 sygnalizacji jest wpiętych bezpośrednio do systemu nadrzędnego Skala, powiemy sobie o tym później. 73 kamery monitoringu wizyjnego zlokalizowane na każdym skrzyżowaniu z sygnalizacją świetlną. Jeżeli jest to skrzyżowanie rozległe, jest dwie lub więcej tych infrastruktury, w tym przypadku kamer. To wszystko pracuje w takim dużym systemie nadzoru wizyjnego, to się nazywa Bosch Video Management System BVMS, który umożliwia za pośrednictwem jednej aplikacji otwarcie wszystkich tych naszych kamer i zarządzania nimi, począwszy od różnych parametrów kamery, skończywszy na wyświetlaniu w dowolnej konfiguracji. Taki nadzór ma zarówno my, ma Zarząd Transportu Miejskiego, ma policja, mają służby wywiadowcze, ABW, CBŚ i tak dalej. I niedługo będzie miał jeszcze jedna ważna instytucja, która odśnieża nam miasto i powinna widzieć, co się dzieje, jak, żeby nam poodśnieżać lepiej te ulice w okresie zimowym, Miejskie Przedsiębiorstwo Gospodarki Komunalnej. Dodatkowo 69 kamer do rozpoznawania tablic rejestracyjnych zrealizowane w systemie odcinkowego pomiaru czasu przejazdu. 700 detektorów w postaci pętli indukcyjnych zamieszczonych bezpośrednio w jezdni, które służą jako pętle strategiczne i detekcja systemowa do systemu zarządzania ruchem. O tym też sobie zaraz powiemy. 230 detektorów nadjezdniowych wideodetekcyjnych do detekcji lokalnej. W przypadku, jeżeli system przestaje nam działać, mamy dodatkową detekcję, która pozwala nam na to, że ten użytkownik drogi nie poczuje, że się coś zmieniło, jeżeli nawet system nie działa. Wprowadzono dwa obszary sterowania obszarowego. Jest to optymalizacja sieciowa Motion, 17 znaków o zmiennej treści, 9 stacji osłony metrologicznej, 20 odbiorników do realizacji priorytetu dla transportu zbiorowego i mamy dodatkowo jednostki radiowe służące do transmisji danych. To jest dosyć skomplikowana architektura systemu RIS w ten sposób wygląda. Jest to oparte oczywiście na budowie serwerowej, na budowie na podsystemach, które realizują oczywiście swoją funkcję, na podstawie oczywiście wszystkich protokołów, które były otwarte i rozwinięte w ten sposób, że one są otwarte dla przyszłego rozwoju. Nic się nie zamykaliśmy, przyjdzie ktokolwiek z jakiejkolwiek firmy, będzie za pośrednictwem tych protokołów mógł swoje rozwiązanie zaimplementować w systemie. Slajd pokazuje wnętrze systemu obszarowego sterowania ruchem, bo w ramach tego projektu też wykonaliśmy rearanżację pomieszczeń, w którym znajduje się właśnie sala operatorska, sala serwerowa, pomieszczenia gospodarcze, pomieszczenia socjalne, a także sala konferencyjna niezbędna do prowadzenia między innymi takich dyskusji jak dzisiaj z Państwem.
Sercem tego systemu jest C-Traffic Scala Concert. Jest to oprogramowanie, które tak naprawdę wykonuje wszystkie operacje, które na infrastrukturze wykonanej w ramach tego projektu. Tam zarządzamy sygnalizacjami, tam sterujemy tymi sygnalizacjami, tam ustawiamy ich strategię i wszystkie inne optymalizacje, które wynikają z jakości tego sterowania. Oprócz tego zadaniem tego systemu jest monitorowanie i nadzór wszystkich urządzeń, które są podpięte do systemu. Wiemy, kiedy się uszkodziło, na wskutek czego, kiedy nam nawet ktoś otworzył sterownik sygnalizacji, mamy konserwatorów, wiemy dokładnie teraz, kiedy przyjechał naprawić awarię, kiedy zrobił, kiedy zakończył pracę. W tym momencie możemy nawet lepiej sprawować nadzór nad umowami z konserwatorami, które tak naprawdę no, też trzeba było wcześniej jeździć do tego wszystkiego i patrzeć. Mamy monitoring wizyjny i wszystko, każdy parametr, który pozwala nam zweryfikować tego wykonawcę, co on zrobił, jakiej jakości te roboty zostały wykonane. Każda sygnalizacja świetlna jest, ja może tutaj pokażę, bo to mi uciekło. Może tak. Jest realizowanie w czasie rzeczywistym. Wszystkie te paski sygnalizacyjne, czyli to, co się Państwu wyświetla, jak jeździcie samochodem, w postaci takich pasków czerwone, zielone, żółte, one są oczywiście sekwencyjnie poukładane w takiej strukturze w zakresie inżynieringu ruchowego i my na tej podstawie sekunda po sekundzie to, co jest w terenie realizowane, my widzimy. Możemy podpatrzeć to, oglądnąć, jaki program jest realizowany. Jeżeli ktoś dzwoni do nas i powie, proszę pana, tam się lewoskręt nie zapala, stoi już 10 minut. Wiem o tym, bo w tym momencie cały czas to monitorujemy. Jeżeli przychodzi jakakolwiek sytuacja anormalna, nietypowa, sterownik daje nam już informację, system daje nam informację w postaci takiego statusu, że sprawdź to w postaci ostrzeżeń, jeżeli to jest nieważne z punktu systemu zarządzania ruchem, natomiast są też wszystkie błędy wynikające z źle pracujących urządzeń, błędnie bądź mających jakieś usterki. To mówiłem o sygnalizacjach. Druga sprawa to nadzór wszystkich koordynacji, czyli zielonych fali, które w Rzeszowie istnieją. Te zielone fale są powprowadzane, pomimo tego, że większość ludzi tego nie widzi. Zielona fala, czyli ta koordynacja sygnalizacji, jest przede wszystkim robiona dla prędkości projektowej, która obowiązuje na określonym odcinku.
Przypuśćmy, że weźmiemy pod uwagę drogę numer 94 przez miasto, to jest ta obwodnica nasza, tam wszystkie sygnalizacje się koordynują. Proszę spróbować jechać z prędkością 70 na godzinę, przejedziecie wszystkie sygnalizacje od ronda przy Armii Krajowej Sikorskiego, a skończywszy przy szpitalu MSW na ulicy Krakowskiej Okulickiego. To jest jedna koordynacja, druga to jest Aleja Niepodległości na całej jej długości i odcinek ulicy Lubelskiej, bo tam też są sygnalizacje, one też są koordynowane systemowo. System pozwala nam również na zaprojektowanie takiej sygnalizacji, czyli od samych podstaw, od stworzenia projektu sygnalizacji, od wyliczenia czasów międzyzielonych, wszystkich tych elementów związanych z inżynierią ruchu, skończywszy na budowaniu faz, budowaniu algorytmów sterowania i te, co ważne, nie tylko stałoczasowe, które są z punktu widzenia inżynieringu bardzo łatwe do wykonania, ale również tych, które są zależne od ruchu. Pragnę tutaj Państwa zapewnić, że wszystkie sygnalizacje w mieście działają w trybie akomodowanym, czyli zależnym od ruchu. To jest tryb, który w zależności od tego, jakie jest natężenie ruchu na skrzyżowaniu, na poszczególnych wlotach, tak dobierane są długości sygnału zielonego, aby zmaksymalizować przepustowość wlotów i całego skrzyżowania, czy odcinków i korytarzy. Poza tym mamy oprogramowanie, które pozwala nam na planowanie transportu. Jest to oprogramowanie bardzo skomplikowane, oparte na analityce matematycznej, pozwalające nam stworzyć nawet więźbę ruchu. Więźba ruchu to jest sieć miasta i tą sieć miasta obciążamy natężeniami ruchu. Tutaj zaraz będzie slajd, który to pokaże. O właśnie, to właśnie pokazuje. Transport publiczny na czerwono, zielono to są nasze transport indywidualny. Możemy za pomocą tego oprogramowania planować nowe odcinki, dokładać, obciążać ulicami, patrzeć, co się dzieje nawet. Nawet jak są plany w Biurze Rozwoju Miasta Rzeszowa, a zróbmy ulicę obwodową tak albo tak. My wcześniej sprawdzamy te warunki, wprowadzamy do oprogramowania, pokazujemy to, czy to jest ważne, czy to jest ważne, może trzeba inaczej tą drogę poprowadzić albo zrobić w ogóle inny łącznik. Drugim oprogramowaniem, które nam pozwala na symulowanie ruchu, jest symulowanie mikroskopowe bezpośrednio wszystkich węzłów, które jakichkolwiek sobie zaprojektujemy. To jest akurat przykład tego, jak to wygląda, natomiast mamy najnowocześniejsze oprogramowanie firmy PTV Vissim i Visum, służące do modelowania w skali mikro i makro. Takie rzeczy można robić. Moi koledzy z pracy już tak symulują.
Jest to bardzo trudny i żmudny okres, ale proszę mi wierzyć, że jeżeli Państwo, my może się spotkamy za jakiś czas, prawda, to już będziemy mieli wykonanych kilka takich modeli na rzeszowskich ulicach, tak? Pokazane, jak to wygląda, bo tutaj dość, że trzeba to narysować, to trzeba skonfigurować. Te samochody jeżdżą tak, jak poruszamy się my na ulicach, bo tam jest specjalny model Wademana zaimplementowany, który symuluje, jak te pojazdy mają się zachowywać na ulicy. Dodatkowo w tym oprogramowaniu sprawdzamy każde algorytmy sterowania, jeżeli składany jest nam projekt stałej organizacji ruchu. Tak więc nic nie jest nas w stanie zaskoczyć w momencie, kiedy wykonawca przychodzi, budujemy sygnalizację na przykład na Morgowej Konfederatów Barskich, którą wybudowano było jako ostatnia tutaj. Sprawdzamy ten algorytm, jeżeli nam się podoba, uruchamiamy go i każemy wgrywać do sterownika i do systemu nadrzędnego. Natomiast jeżeli nie, wkładamy poprawki, nakładamy na to ruch i w tym momencie nam bardzo to pomaga. Później, no kwestia nawet zaskoczenia, zrobiły się korki. No wprowadzili projekt, nawet nie zobaczyli. Przesymulowaliśmy, sprawdziliśmy warunki drogowe, powinno to działać. Następnym fajnym komponentem tego systemu jest zbieranie i akwizycja danych. Tę akwizycję danych można sobie, trochę za szybko mi to ucieka, ale dobrze. Pomiar dobowy. Tutaj jest to zebrane z ulicy Podkarpackiej w ciągu 4 dni, proszę zobaczyć, od początku, od godziny 00 do godziny 00 drugiego dnia, jak się ładnie rozkłada ruch na tych ulicach. Na podstawie tego my możemy zaplanować, co się tam dzieje. Tutaj zaczyna się dopiero, jak widać, ruch, jakiś dosyć mocny skok spada w ciągu dnia i tutaj rośnie, bo wszyscy wracają. To jest związane oczywiście z wyjazdem do pracy i z powrotem. Te wykresy są jakby odzwierciedleniem sytuacji ruchowej w mieście, ale również proszę mi wierzyć, że w każdym dniu bywa trochę inaczej. Ten kapelusz się tak rozkłada, ale on tutaj może wcześniej się zająć, tu trochę spaść i wyżej. On się rozkłada różnie, dlatego jak ważne jest to sterowanie zależne od ruchu, które myśmy wprowadzili. Nie stałoczasowy, tylko zależne. Ruch jest nieprzewidywalny, stochastyczny, losowy, w związku z tym musi być to dostosowanie do tego, co się dzieje na drodze. Tutaj może sobie to pominiemy, ale to jest bardzo ważny histogram. Co nam pokazuje? Pomierzyliśmy wszystkie wjazdy, większość wjazdów do miasta i jakie są wartości liczbowe pojazdów, które wjeżdżają. Proszę zobaczyć, tutaj mamy z dnia 6 stycznia. 6 stycznia, wiadomo, był wolnym dniem od pracy, tak więc tych samochodów tyle nie było, ale w każdym innym dniu jest prawie 300 tysięcy pojazdów na sieci drogowej. To jest bardzo dużo ruchu.
To jest bardzo dużo ruchu i ten system właśnie to nam pozwala oceniać, analizować i patrzeć dalej. Drugą sprawą, to co mówił pan Paweł Sokołowski, zmierzyliśmy wpływ strefy parkingowej na ring miejski w samym centrum miasta. Te wartości pokazują spadek tego natężenia ruchu w obrębie ścisłego centrum miasta po wprowadzeniu strefy od 1 stycznia.
Czwartego.
Tak, zrobiliśmy to 11 stycznia po to, żeby już ten ruch się dosyć mocno nasycił i ten ruch był już taki miarodajny i reprezentatywny, bo wcześniej robiliśmy, ale tego ruchu nie było, bo to jeszcze większość była wolna i nie było w ogóle ludzi w mieście. Więc tak to wygląda. Takim odniesieniem tutaj właśnie jest to 14 luty, bo 14 grudzień, bo 18 to już okres świąteczny, różnie się działo, ale jak widać ten spadek już jest dosyć duży na samym rynku, co powoduje, że ruch jest mniejszy i się płynnie jeździ. To są ogólne zebrane informacje z tego po wprowadzeniu strefy. Można zupełnie przyjąć z pełną świadomością, że ruch na ringu zmniejszy się około 4%. To jest bardzo dużo. Jeżeli my monitorujemy ruch na ulicy Piłsudskiego, gdzie on około dobowy występuje 90 tysięcy pojazdów, to 4% to naprawdę to jest bardzo dużo. To widać już. Dość, że widać to w ścisłym śródmieściu, że tych samochodów nie ma, bo jest strefa płatnego parkowania i zawsze można zaparkować, ale po ringu się lepiej jeździ. W godzinach rannych, zarówno popołudniowych. Robiliśmy to też samochodem. Sprawdzaliśmy czasy przejazdu. To one wyszły gdzieś około, nie wiem, 1,5 do 2 minut, jak zamykaliśmy ten obwód ringu. Jeszcze postaram się powiedzieć coś o czymś takim jak optymalizacji sieciowej Motion. To jest bardzo skomplikowany proces wyliczania algorytmów sterowania ruchem dla sygnalizacji świetlnej, która jest oparta na parametryzacji wartości, czyli mamy pewne parametry, które chcemy optymalizować, a są to długości kolejek, płynność, koordynacja, straty czasu, czasy podróży. To są te 5 elementów, które są ważne dla nas, żeby upłynniać ruch. I po tych parametrach optymalizujemy, mamy ten algorytm Motion zainstalowany w tym oprogramowaniu, który nam to realizuje. Cały czas mówię o sterowaniu zależnym od ruchu. Kolejnym podsystemem w systemie obszarowego sterowania ruchem jest realizacja priorytetu dla komunikacji zbiorowej. Odbywa się to na tej zasadzie, że w każdym autobusie jest zlokalizowany autokomputer. Autokomputer ma nadajnik priorytetu, drugi odbiornik priorytetu znajduje się na sygnalizacji, w sterowniku sygnalizacji świetlnej i poprzez transmisję danych i technologię LDMS wysyłane jest to do naszego Podsystemu. Co nam to daje? Daje nam to, że na każdym skrzyżowaniu, na którym jest realizowany priorytet, fazy dla pojazdów są wymuszane przez autobusy. Czyli załóżmy, że jedzie autobus, jest realizowana faza na ciągu głównym, to on wydłuży tą fazę po to, żeby ten autobus jeszcze przejechał. Natomiast w przypadku, jeżeli autobus jedzie na podporządkowanym kierunku, skrócona zostanie faza główna na kierunku głównym po to, żeby wypuścić szybciej autobus. To widać, można zaobserwować, jak się jeździ po buspasach. To widać ewidentnie. Autobus przyjeżdża, automatycznie dostaje zgłoszenie, że jestem, chcę, żeby sterownik mi dał zielony. Tutaj na tych paseczkach widać meldowanie się i wymeldowanie autobusu. To są te takie znaczniki, które pokazują nam, że ten system priorytetów działa prawidłowo. Kolejny podsystem to jest system odcinkowego pomiaru przejazdu. Oparty jest on o kamery ANPR-owe, jest 73 w sumie kamery ANPR-owe na całej sieci miasta. Do czego służą? One strzelają zdjęcia, brzydko mówiąc, wszystkim samochodem, które przyjeżdżają nad tym detektorem, po to, żeby zobaczyć, jakie mają rejestracje. Ta rejestracja jest przetwarzana w jednym punkcie i przetwarzana w drugim punkcie. Na tej podstawie samochód przejeżdża przez określony odcinek, pokazuje nam rzeczywisty czas przejazdu na tym odcinku. To można zaobserwować, jak jest duże natężenie ruchu, ale to powiem później też, że na znakach zmiennej treści pojawiają się coraz większe wartości na odcinku. Tam system nie tylko służy do pomiaru odcinkowego czasu przejazdu, ale również na stronie internetowej pokazywane są tak zwane swobody ruchu. Co prawda ich tutaj nie widać, bo ten zrzut jest bardzo mały, ale tu można to zobaczyć. Ja to pogrubiłem celowo po to, żeby pokazać po co. Na mapie można sobie zobaczyć, jakie panują warunki ruchu na poszczególnych odcinkach. <laughs> Te czerwone oznaczają, że mamy zator, jak jest zielono, to jest fajnie. Będę się zbliżał do końca, ale chcę dokończyć to, bo jeszcze warto powiedzieć. System monitoringu wizyjnego. Na tej samej zasadzie działa kolejny podsystem, monitorują wszystkie skrzyżowania sygnalizacją. Służy to operatorom do tego, żeby podejmować decyzje w momencie, kiedy system jest niesprawny albo zaistnieły sytuacje nietypowe, tak jak wypadek, zdarzenie drogowe czy jakieś zamknięcie ulicy przez policję. Podsystem informacji dla kierowców. Ten podsystem jest wykorzystywany przez te kamery ANPR-owe do rozpoznawania tablic rejestracyjnych. One nam dają wsad poprzez analizę do tego, co tu jest wyświetlane. Wyświetlamy alternatywne trasy, wyświetlamy czasy przejazdu, sytuacje nietypowe, warunki i tak dalej, i tak dalej. Dodatkowo w tym systemie informacji, to co mówiłem wcześniej, mamy stronę internetową, która pokazuje właśnie te Poziomy swobody ruchu, a także za pośrednictwem tych ikonek możemy sobie zobaczyć osłonę meteorologiczną, wszystkie te parametry, które mierzymy i informacje, co jest wyświetlane aktualnie na tym znaku o zmiennej treści. Taki powiedzmy planer podróży. Jakie były uzyski? To, co uzyskaliśmy, bo mierzone było na obwodnicy, to co jest na zielono zaznaczone i na Alei Rejtana. Mamy czasy przejazdu od 4,5 do 7,2 minut i tak samo z ilością jest zatrzymań. Zostały zmniejszone. To samo tutaj, a oczywiście przy braku zwiększenia natężenia ruchu. Tutaj oczywiście na obwodnicy, natomiast tutaj zwiększył się w szczycie porannym i popołudniowym o kilkanaście procent, ale nie, pomimo tego nie wydłużył się czas przejazdu, a skróciły się czasy przejazdu na tym odcinku. Co można jeszcze powiedzieć? Ważna rzecz dla niepełnosprawnych. Zainstalowaliśmy urządzenia, które są przystosowane dla niepełnosprawnych. Naprowadzają, mrugają, wyświetla się informacja, że do sterownika została przyjęta informacja o tym, że jest zgłoszenie przejście dla pieszych. Pod spodem na przycisku mamy również podawane wibracje plus kierunek najścia przejścia dla pieszych, tak więc ten niewidomy, niepełnosprawny będzie mógł zupełnie sobie bezpiecznie przejść przez sygnalizację. Powiem jeszcze króciutko o drugim projekcie, który był jakby rozbudową tego systemu, to już może pomińmy, ale zrobiliśmy rozbudowę systemu RIST o system preselekcyjnego ważenia pojazdów. Ten system preselekcyjnego ważenia pojazdów zlokalizowany jest na pięciu miejscach miasta Rzeszowa. Są to przede wszystkim wloty, bo tam najwięcej nam tych pojazdów wjeżdża przez miasto. Wynika to z faktu, że jeszcze nie ma oddanej całej autostrady A4 i nie ma drogi północ-południe, która by tak naprawdę ominęła cały Rzeszów. System ten składa się z płyt ważących, z systemu rozpoznawania tablic rejestracyjnych, które też są wpięte do tego systemu. Oczywiście mówię, że to wszystko jest integrowane z jednym sercem systemu C-Traffic Scala. To nie są odrębne software'owe oprogramowania, które działają zupełnie odrębnie. To jest jeden organizm, jedno serce. Monitoring wizyjny, znak o zmiennej treści, który wyświetla odpowiednie informacje i transmisja danych do centrum. Tak to wygląda. To jest 5 lokalizacji, jak mówiłem wcześniej. Czujniki, kamery do rozpoznawania tablic, kamera wizyjna, płyty ważące, znak zmiennej treści. Jak to działa? Przejeżdża samochód przeciążony, Tutaj przez wagę na znaku zmiennej treści pokazuje się numer rejestracyjny tego pojazdu i uwaga, samochód przeciążony. Tylko informacja. Jeszcze raz mówię, to jest preselekcja, tylko za to nie możemy w tym momencie karać, bo jeszcze na to nie ma odpowiedniej legislacji. Potem znak wraca do momentu ustalonego, czyli wyświetlania takiej informacji. Te informacje oczywiście można sobie wyświetlać w jakiejkolwiek sekwencji. To już zależy od tego, jaka jest wyobraźnia samego operatora. No to powiedziałem, jak to działa. Tak wygląda interfejs graficzny stacji preselekcyjnej ważenia. Robione są zdjęcia, wszystkie parametry są zbierane tutaj w tym miejscu. Przeciążenie na oś, dopuszczalna masa całkowita, długość tego pojazdu, łącznie z klasyfikacją, jak ten pojazd, co to jest. To może być nawet motor, a może być samochód przegubowy czy autobus przegubowy. Co można się z tego dowiedzieć? Od momentu, kiedy zainstalowaliśmy te wagi, do momentu do 12, do 22 grudnia, to w okresie miesięcznym, zaobserwowaliśmy, że do miasta wjechało 990 pojazdów, które były przeciążone na oś. Biorąc teraz pod uwagę to, że minimalna stawka za przeciążenie takiego pojazdu to jest około 5 tysięcy złotych, to można sobie przemnożyć, wychodzi około 5 milionów złotych. Proszę pamiętać, że to jest koszt, który bezpośrednio w części wraca do gminy miasta, bo to są miejskie ulice. No więc jak można przy sprawnej kontroli innych organów odpowiedzialnych za mandatowanie zwiększać budżet miasta? Na tej zasadzie. Tyle jest zarejestrowane, tak zarejestrowali.